Teatr Polski w Bielsku-Białej rozpoczyna nowy sezon teatralny. Na początek bielska publiczność będzie mogła zobaczyć m.in. przedstawienie, które miało swoją premierę w czerwcu. Na kolejne premiery miłośnicy teatru w naszym mieście będą musieli jednak troszeczkę poczekać, ale za to okres oczekiwania umilą im znane i lubiane przedstawienia prezentowane już na bielskiej scenie w poprzednich sezonach.
Na początek sztuka, która wywołała w polskim życiu teatralnym wiele szumu, to znaczy Zbrodnia Eweliny Marciniak, która debiutowała u nas Nowym Wyzwoleniem Witkacego. Sztuka, która zdobyła trzy główne nagrody w konkursie na wystawienie polskiej sztuki współczesnej, czyli Zbrodnia. Dostała, przypomnę, nagrodę za najlepszy spektakl, za reżyserię i za najlepszą rolę żeńską. I tym spektaklem zaczynamy. I najświeższym naszym spektaklem, czyli Amadeusem w mojej reżyserii. Mam nadzieję spektaklem, o którym się będzie mówiło, że to spektakl, nie chcę powiedzieć hitowy, ale taki spektakl, na który z całą pewnością publiczność będzie przychodzić. Mówię to dlatego, ponieważ po tych 5 spektaklach, które mieliśmy w czerwcu, publiczność przychodziła tłumnie i mam nadzieję, że dalej tak będzie. W tym roku kalendarzowym, czyli do końca tego roku, nie pojawi się żadna nowa premiera, dopiero na Sylwestra. No z tego względu, że po pierwsze mamy bardzo wiele zaproszeń na festiwale jesienią, w związku z tym nie tylko Zbrodnia jeździ, ale również Miłość w Königshütte, nasz produkt, jeden z najnowszych, jeden z całą pewnością najbardziej kontrowersyjny, już otrzymał zaproszenie na festiwal Rzeczywistość Przedstawiana do Zabrza. Będziemy ten spektakl również prezentować w Teatrze Studio. W październiku pojedziemy do Wałbrzycha na Fanaberię. No mamy tych rzeczy sporo, w związku z tym no, pokazujemy to, co najlepsze. Przygotowujemy się do premiery sylwestrowej. Co to będzie, nie chcę Państwu jeszcze zdradzać, bo to będzie niespodzianka. Natomiast w połowie października ogłosimy oficjalnie, jesteście pierwszą telewizją, która się o tym dowiaduje, nasza zaprzyjaźniona telewizja bielska, dlatego mówię Wam o tym, dowiadujecie się jako pierwsi. Będzie to konkurs na wystawienie sztuki, tak jak 7 lat temu ogłosiłem konkurs na wystawienie sztuki o Bielsku Białej, którą napisał Artur Pałyga, Testament Teodora Ziksta. Teraz będzie to projekt, który zwie się My Werbusy i będzie dotyczył tych wszystkich osób, które przyjechały na Podbeskidzie do Bielska Białej w poszukiwaniu pracy z różnych regionów Polski, często tuż po wojnie wypędzonych ze wschodu, ale również tych wszystkich, którzy w latach 70. na przykład przyjechali do fabryk Fiata, i to będziemy szukali historii o tych ludziach, którzy Na tej ziemi się pojawili, znaleźli swoje miejsce i chcą budować tożsamość w Bielsku-Białej. To ogłoszone zostanie oficjalnie w połowie października, natomiast ci wszyscy, którzy oglądają telewizję bielską, mogą się powoli do tego przygotowywać. Jeżeli ta sztuka będzie tak wspaniała jak sztuka Artura Pałygi, a może Artur Pałyga napisze kolejną sztukę, to z całą pewnością ją wystawimy w teatrze. Jeżeli wszystko się potoczy zgodnie z planem, to chcielibyśmy to zrobić na koniec sezonu. Jeśli chodzi o kolejne plany repertuarowe, to przygotowujemy się do sztuki, którą już zapowiadałem wcześniej, do sztuki o Adamie Małyszu, albo o naszej potrzebie mitów, o naszej potrzebie herosów, ponieważ tak mało brakuje, szczególnie w świecie sportowym, po ostatniej <laughs> olimpiadzie to widać w tym życiu sportowym i nie tylko Polaków. Czyli historia z Adamem Małyszem w tle, którą będzie reżyserował Jacek Głąb.
Jakie jeszcze właśnie sztuki będzie można zobaczyć w październiku, listopadzie?
No w październiku gramy wszystkie nasze hity, czyli Hotel Nowy Świat, tak jak pan wspomniał, Amadeus, Miłość w Königshütte, oczywiście Mayday, Szalone Nożyczki. Wznawiamy nasze kontrowersyjne spektakle, którym też wywołaliśmy wiele szumu w Polsce, czyli Norymbergę, czyli przede wszystkim Bitwę o Nangarhar. Te wszystkie spektakle wracają na afisz. No i mam nadzieję, że to będzie gorąca jesień, ponieważ no, część oczywiście z tych spektakli została przez Bielszczan już zobaczona, ale wiem, że część nie, więc liczę na to, że ci wszyscy, którzy nie widzieli tych spektakli, z całą pewnością do naszego teatru zawitają.
Czyli kto nie widział, będzie miał okazję zobaczyć, kto widział, będzie miał okazję zobaczyć jeszcze raz. Będzie ciekawie.
Zapraszam serdecznie do Teatru Polskiego w Bielsku-Białej. Sezon zaczynamy w sobotę i w niedzielę, tak jak powiedziałem wcześniej, spektaklami Zbrodnia Michała Buszewicza i spektaklem Amadeus Petera Shaffera. Zapraszam serdecznie.